Vlog ten może zawierać treści nieodpowiednie dla widzów niepełnoletnich oraz takie, które mogą urazić niektórych dorosłych. Pamiętaj, że oglądasz to na własną odpowiedzialność. Zawsze chciałem, wiecie, big breaki. I to takie big breaki, naprawdę big breaki. Nie na zasadzie tam 345 i nie wiem, czterotłok. Tylko chciałem, żeby ten zacisk był wielki i ta tarcza dojebanie wielka. Więc poszedłem w końcu za tym krokiem i zamówiłem. Także oglądaj vloga, pamiętaj o tym, żeby rzucić łapę w górę, pamiętaj o tym, żeby napisać komentarz, pamiętaj o tym, żeby subować, bo dużo na kanale ciekawych rzeczy znajdziesz. A vlogi to jest specyficzny temat. Jedni oglądają, inni kochają, inni nienawidzą. Tak więc... No cóż, jak zwykle na vlogu pogadamy sobie o życiu, ponarzekam, powyzywam. Zajedziemy pewnie do młodego i takie, takie. Wjechać na jakieś deski. Trzeba wjechać na deski, żeby podnieść samochód. Kto tu wpada na ten pomysł? I pewnie znajdzie się jakiś debil, co powie: nie można zostawiać samochodu na poduszce, bo to niebezpieczne. Powiem wam, że wagowo, delikatnie się naprawdę zdziwiłem, bo ta tarcza to waży kawał dobrego chuja. <laughs> Osłony termiczne zostaje oryginał. <laughs> Już nie będę teraz osłon kupował. Pojebałem. Wszędzie jeździłem bez, to tu też mogę jeździć bez. Naprawdę jest kot. Finalny wygląda tak. I wszystko by było spoko, gdyby nie to, że chyba ociera o felgę. Bo tutaj tego miejsca, powiem wam, nie ma. Gdyby nie to, że mówili, że w felgę 20 to generalnie on się zmieści. No to tak się kurwa zmieścił właśnie. Ale jak to się mówi, ja przyzwyczajony z lat wcześniejszych, co się dotrze, to się wytrze. Albo coś takiego. Nie no, generalnie jest tak, że wchodzi na tyle na styk, że kartka papieru się wsuwa, więc nie jest najgorzej. Karta już nie wchodzi, ale felgę ryra tylko delikatnie, więc ona sobie, wiecie, wyrobi to miejsce i już nic nie będzie po prostu tarło, no. To jest w ogóle...
<laughs> Musiałem to wstawić. Kurwa, z drugiej strony też obciera. Już myślałem, może krzywa felga czy coś, ale nie, nie. No dotrze się, no co, no. Słuchajcie, nie ma na to wyjścia. Przecież nie będę teraz zmieniał na 21, kurwa. A co z zimówkami? <laughs> Bo tam też 20, ale zawsze wpierdolę w taki biznes, powiem wam. Wiecie co? Mówią, że szef w dziurawych butach chodzi i to jest prawda, bo założyłem te tarcze. Były nóweczki, nóweczki, wiecie, rozpakowane dopiero z opakowania. No i miałem je tylko przymierzyć i się okazało, że tromofelga, więc nawet nie oczyszczałem tych piast. No i tak w sumie pojechałem do Warszawy. Zostały wpierdol na trasie, już się pokrzywiły. Dopiero teraz zdjąłem je z piast. Piasty sobie przemierzyłem, są proste, ale były, nie wiecie, nieoczyszczone. Całkowicie w ogóle zdjęte tarcze, które tam przejeździły z 60 tysięcy, więc syf jak skurwesyn. Ale na takie ziomeczka, co pracuje tam, gdzie toczą i ogarnie mi, zorganizuje mi w pracy takie toczenie właśnie, nie? Także serdecznie pozdrawiam. Kasperku, bardzo Ci będę wdzięczny, jeżeli się uda coś z tymi tarczami zrobić. Moje serduszko w tym momencie będzie uradowane. A Ty, no oglądaj dalej, bo ja biorę się za ściąganie kolejny raz. Na vloga.
Zobacz.
Wyrwiesz, połamiesz i chuja z tego będzie. Ja ci mówię, trzeba ją obciąć. Tu by ją obciął elegancko.
Nie będziemy jej obcinać. To nie jest samochód. Nagrywasz?
Tak.
To...
<laughs> To nie jest auto klienta, znaczy to jest prywatne auto, to można obcinać.
<laughs>
Mówię ci.
Nie będziemy tego obcinać. Nie będziemy.
Ty, no ale by był lepszy dostęp, pak. Byśmy tutaj ją tak cyknęli. U klienta byśmy tak nie zrobili, nie?
O, ty, i teraz tu wejdę sepa.
No nie jest taka spękana, młody.
O, opękła trochę. Nie jest.
Przecież jeszcze by pojeździł.
Dobrze jest. Sprzedam BMW od fana marki.
Piękna robota. No i zajebiście to zrobiłeś. Dojście jest, jest. Opony też żeby 5 sezonów pojeździła, to rozjebiesz tą oponę.
Pojeździ. A jaki chcesz czerwony?
Chciałbym czarny. Bo jak będzie czerwony, to będzie widać na oponie.
Nie no, będzie taki, no kabanosowy, no jak bym ci dał? Taki.
A, ty, bo to Tarczyński. Pokaż mi, jak się wkłada kabanosa. Ja nigdy tego nie robiłem.
Serio?
No.
Już sobie kupić taki zestaw. Już.
Zrobione.
Ale o tą osłonę nie płaczcie, nie płaczcie, spokojnie, nie jestem aż tak głupi, bo później jakby ktoś przyjechał kupić samochód, to by powiedział, że debil. Ja po prostu osłonę u ziomeczka rozerwałem 2 dni temu, wiecie, na środku bramy, jak się zamyka, takie bolce wystają. Więc do niego zahaczyłem, rozerwałem tą osłonę. Kupiłem drugą, więc tą sobie po prostu pocięliśmy, żeby było łatwiej. Myślałem, co kupić, co kupić, że ten kurwa samochód był bardziej sportowy i myk, i kupiłem sobie spoilerek. Także biorę się za montaż. Tej taśmie dwustronnej nie ufam, ale powiem wam, to jest pierwszy samochód, w którym powiedziałem sobie, że wsadzę na pewno coś z karbonu, ale nie będę też przeginał, bo i tak tego nie zdejmę, a są to po prostu moim zdaniem pieniądze wyrzucone w błoto, bo płacisz za spoiler dwójaka, za lusterka na przykład, tak jak tutaj płacisz półtoraka, jakieś tam anteny GPS, co tam to sram to i powiem wam, wychodzą kwoty po 10 kloca, nikt za to i tak nie zwróci. Przed sprzedażą i tak tego się nie demontuje. Jedni docenią, inni się na to wysrają. I już przestałem po prostu inwestować w takie pierdoły. Tym bardziej, że ja to i tak rekordowo jeżdżę już rok tym samochodem, więc pewnie zaraz znajdzie mnie myśl, żeby to sprzedać. No ale no cóż, nie będę montował tego na klej do szyb. Jak zawsze. Tym razem zmontuję sobie to na taśmę dwustronną, zobaczymy, czy to wytrzyma, czy po prostu poleci sobie gdzieś tam kiedyś w świat. No i co? No i bierzemy się za montaż, nie? Trzeba pamiętać o tym, że trzeba oczyścić powierzchnię. Dobrze. Wziąłem sobie K2. Zakurzony ten samochód, nie? Pierw sobie czyścimy na spoilerze, o. Czyścimy sobie tutaj, a tutaj to zaraz pomyślimy. Chińczyk, Chińczyk, wszystko jest Chińczyk. A w sumie chuj kleimy. A ta taśma to gówno na bank. To jest 100% gówno, nie? Kiedyś se rozkminiłem, słuchajcie, taki patencik, żeby to równo było przyklejone, nie? To przyklejam sobie w pewnym miejscu, ustawiam ten spoiler na przykład. Tak, że dla mnie jest on perfekto z każdej strony, nie? I teraz ciągnę sobie taśmę. Wtedy podchodzi. O kurwa, jak on tu... A nie, myślałem, że on odstaje tak, dobra. No i przyklejacie sobie tutaj tak środeczek. Wtedy wam tutaj nie ucieknie. Przyklejacie sobie też brzegi.
I teraz tego po prostu, wiecie, podnosicie. Wiecie, on nie, o, do tyłu mi nie pójdzie na przykład, nie? W sensie w moją stronę. Więc ja sobie go teraz mogę przysłowiowo podnieść jak na zawiasie. Zerwać z taśmy te, wiecie, tą folię ochronną. Wolę oklejać niż coś przyklejać, bo w sumie zawsze coś spierdolę. Bo oklejanie to sobie możesz poprawić, wiecie, pełen luz. A z przyklejaniem to nierówno, no. A nie, no może równo. I teraz to odklejacie, wiecie, zrobiliśmy sobie z tej taśmy taki ala zawias, nie? Odklejacie. Wow! Ekstra to wygląda. Także już wiem, że zaraz będę go ściągał i go albo polakieruję, albo wypierdolę w śmietnik. I kupię karbo, bo pierdolę taka i tak pewnie założę karbo. Ciekawe, na jak długo się będzie trzymała ta taśma. Zaraz woda podejdzie i gówno z tego będzie. Lepiej? Piątek impreza, ja tam mam swoją imprezę.
Night ride in my black BM. Phone beats play low again. Car wash lights they shimmer bright. Under moon we blend in light. Shine like dreams on restless night. Low and slow we feel just right. Wheels roll under city's heart. Calm beats guides from the start. Shine real nights now glow with might. Low ride life it's out of sight. Black BM clean just like a star. Night ride takes us far, so far. Street lights paint the road glow. Calm beats rising then they flow. Engine purrs, it's pure delight. Fucking ride under the night. Shadows dance as we roll by. Skylight cuts through velvet sky. Every turn a sweet embrace.
Lubię takie tematy, jak dzwoni do mnie klient, pyta się, czy wykonam remont silnika. No jasne, że wykonam remont silnika, proszę bardzo. Szybko, sprawnie, elegancko, no. Otwieramy sobie Lukasika. Zaraz zaaplikujemy 0,5 literka. Heavy duty. Będzie malinka. No i cyk. Jaki gęściutki. Kierownik stoi na środku. Słuchajcie, naprawdę kopciły, teraz patrzcie na to, pan.
Nie puściło dymka. Także Lukas powinien mi płacić za to, że wykonałem darmowy test i wypromowałem ich na tym. Wiecie, co mam na myśli? Po prostu no są takie silniki, których remontowanie przekroczy koszt samochodu. Na przykład takie 1.6 w E82 czy tam E87. No to dla mnie jedynym ratunkiem tego samochodu, póki jeździ i nie pójdzie na złom, no to jest to dodanie właśnie doktorka heavy duty, no. Miały być tuningi, więc będą tuningi. Wiecie, ja na przykład nienawidzę tych mat w bagażniku takich gumowych, a mam zawsze na to trochę inny patent. U mnie mata już wyciągnięta, pełna w plamach, ciężko jest to wyprać i strasznie mnie to drażni. Tak więc zamówiłem sobie materiał. Taki o materiałek. To jednym się podoba, innym nie musi, ważne, że mi się podoba. Czarna ekoskóra pikowana z brązowymi przeszyciami pod kolor wnętrza. Ja sobie zaraz tą podłogę bagażnika tym obiję. I teraz odpowiem od razu na pytania, dlaczego ekoskóra. Po pierwsze, słuchajcie, ja za ten materiał na bagażnik dałem chyba 42 zł. Po drugie, łatwa w wycieraniu, nie zostają plamy, nie chłonie wody tak naprawdę, chociaż wody w bagażniku nie wolisz, ale jak coś tam się wyleje, to se przetrzesz. Ma fajniejszy kształt niż ta gumowa mata. Tego dołu i tak nie wyciągasz, bo tam jest akumulator, nie tak jak w serii F, że jest jakiś schowek. Więc ja sobie ją okleję, no i dla mnie będzie spoko. Z bokami coś też wymyślę, tą górę nad bagażnikiem i tak będę wygłuszał i dawał tam materiał. Także dla mnie spoko opcja, po pierwsze tańszy niż mata, ładniejszy niż mata. Chyba łatwiej się nawet wyciera, bo wiecie, to przetrzesz i masz spokój, a ta mata i tak zawsze ma plamy. No i ta oryginalna podłoga zawsze miała plamy, także ich nie będzie. Koszt, mówię, 40 chyba 2 zł z Allegro Smartem i klej tapicerski 20 zł. Taker nawet nie jest Wam potrzebny, wiecie, te spinki czy coś. Także doglądaj i patrz na efekt końcowy. No i teraz uwaga, uwaga, wielkie odkrycie. Co, nie jest bardziej legit? Patrzcie na to. No elegancko, nie? Nie syfi się. Ha. Pięknie. Czas roboty 20 minut. Znajdzie się na pewno jakiś kurwa debil, który napisze ale na to jak wlejesz wodę, to na pewno coś wchłonie. No mordo, no jak ty rozlewasz wodę w bagażniku, no to na to nie ma, zlituj się i wiesz, no nie ma przebacz, nie? Ja na przykład lubię po prostu czystą tapicerkę i dla mnie uważam, że było to najlepsze rozwiązanie. Odbieram kolejną pakę i lecimy dalej z modyfikacjami. A jak ci mordo resztki zostaną, Takie wiesz, paski. To se możesz zrobić tapicerkę na Digidonga. He. Tylko że robimy zakończenie już tego odcinka. Ostatnia modyfikacja, która wpadnie do samochodu, to side skirt, który już z jednej strony zamontowałem, a drugi teraz będziemy z Ryszardem montować. Także bierzemy się za robotę, nie? I tyle. I teraz, żeby ugryźć to logicznie i w miarę szybko, to po prostu nie będę demontował tego progu, żeby nie połamać zapinek mocujących próg, tylko po prostu nawiercę sobie dziury dziesiątki na kołki rozporowe, takie, które bardzo często macie pod maską czy gdziekolwiek indziej i będzie to wyglądało jak oryginał. Nie demontujesz progu po pierwsze, po drugie zajmuje to 20 minut, po trzecie zajebiście się trzyma, bo te kołki naprawdę jest ciężko wyjąć, po czwarte wygląda to jak oryginał. I tyle. Jezu, ale te progi zmieniły tą Bawarę. Pięknie to wygląda. Nie, no ale siadło, nie? No jest, powiem wam, coś, czego akurat tutaj naprawdę brakowało moim zdaniem.
I właśnie tym akcentem kończymy tego vloga. Jeżeli Ci się podobało, zostaw łapę w górę, pamiętaj o subie. Siemano!